Karol I Habsburg, cesarzem Austro-Węgier, był jedynie niespełna 2 lata, do listopada 1918 roku. Pewnie dlatego nie zapisał się w pamięci tak mocno jak jego poprzednik, panujący kilkadziesiąt lat, Franciszek Józef. W wyniku zmian politycznych po roku 1918 Karol został wywieziony na wyspę Maderę, gdzie wkrótce dołączyła do niego jego rodzina. Ostatni cesarz zmarł na wygnaniu na zapalenie płuc w roku 1922. Został pochowany w stolicy Madery, Funchal, w położonym bardzo wysoko kościele, który widzicie na filmie. Karol I jest błogosławionym Kościoła katolickiego. To na jego cześć rodzice Jana Pawła II mieli nadać swojemu synowi imię Karol. Po więcej ciekawych tematów i rozmów zapraszam na www.ludziesąciekawi.pl. Do usłyszenia.